Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Drogi widzowie, drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich mniej więcej witam. Jeśli oczywiście jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do udostępnienia tego filmu, żeby po prostu dalej poszedł, żeby mógł po prostu każdy zobaczyć. Także dziś będzie o pielęgnacji Philodendrona verucosum, inaczej philodendronie ekwadorskim, bo oczywiście pochodzi on z Ameryki Środkowej i Południowej, także takie to jest mniej więcej pochodzenie. Wiadomo, że to jest oczywiście philodendron pnący, z tego co mi wiadomo. No ale jak widzicie, nie pnie się na razie, także tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o philodendrona verucosum, inaczej ekwadorskiego philodendrona, bo taką ma też potoczną nazwę, że to jest oczywiście philodendron ekwadorski, pnący philodendron verucosum. Także no cóż, to trzeba mniej więcej trzeba zrobić, jeśli chodzi o pielęgnację tego oto gagatka. Też oczywiście dostałem wiadomość, że alokazja Frydek variegata już jest po 20 zł. W niektórych oczywiście Biedronkach jest po 14, także jeśli ktoś jeszcze nie ma alokazji Frydek variegata, to niech lepiej biegnie do Biedronki i niech lepiej kupi. Bo wiadomo, są jakieś tam zdechlaki czy coś, ale warto po prostu kupić za taką cenę 20 czy 14 złotych, tak? To jest oczywiście bardzo dobra cena. Normalnie kosztowało 69, a teraz no przecenili na 20 czy na 14 złotych. Także jeśli ktoś jeszcze nie ma, to oczywiście zapraszam do Biedronki, żeby każdy mógł sobie go po prostu nabyć. No właśnie, a jeśli chodzi o philodendrona verucosum, inaczej ekwadorskiego, który oczywiście pochodzi z środkowej i południowej Ameryki, tak jak już tu mniej więcej już wspominałem, tak dalej. Także no cóż, ziemia oczywiście uniwersalna, zwykła, może to być jakaś ziemia próchnicza czy coś tam, żadnych dodatków, nic nie dodaję, normalna ziemia, zwykła, uniwersalna. Z Biedronki też może być z Aldego, nie ma znaczenia jaka. No i oczywiście najważniejsze to oczywiście nawóz wieloskładnikowy.
Który oczywiście przepis znajdziecie na moim kanale. Tam jest oczywiście chyba nawet materiał, jak taki nawóz mniej więcej zrobić, tak? Tam jest oczywiście przepis, jak go mniej więcej robić taki nawóz wieloskładnikowy. Również oczywiście biohumus i florowit też się oczywiście kwalifikują do takiego philodendrona verucosum. Też również do biohumus, florowit, czy też inne nawozy, które są polecane przez ogrodników, tak? Także taka dawka, mniej więcej jak są oczywiście, <coughs> oj, przepraszam, jeżeli są oczywiście żarłoczne, te filodendrony, czy też alokazje, czy też jakieś inne rośliny, jeśli są oczywiście żarłoczne, to poleciłbym nawóz raz na dwa, nawet raz na 3 tygodnie, żeby oni nie byli po prostu głodne, te filodendrony, czy też inne rośliny. Także no cóż, także jeśli chodzi o ziemię, o nawóz, coś mniej więcej powiedziałem. Jeśli znajdziemy jakieś niedoskonałości w naszych liściach, to najlepiej te liście usunąć lub po prostu jak są okurzone czy coś, to po prostu przetrzeć szmatką, czy jakąś szmatką na przykład z nabłyszczaczem w środku, czyli szmatka biopon z nabłyszczaczem i po prostu przetrzeć to. Lub po prostu miękką ściereczką z wodą po prostu przetrzeć te liście, lub po prostu dodać nabłyszczacza firmy Substral, popryskać, zetrzeć ściereczką i jest oczywiście elegancko. I myślę, że takim oto sposobem możemy też się cieszyć pięknymi liściami, tak? Oczywiście nie przesadzając z tymi, jak to się mówi, z tym nabłyszczaczem, czy też ściereczką, czy innymi rzeczami. Także z nawozem, czy też ziemią nie przesadzać. Bo może się później okazać, że może być jakiś grzyb, czy jakieś niedoskonałości i wtedy będziemy musieli całą roślinę pożegnać. Także o tym trzeba też również pamiętać. Także tyle, jeśli chodzi o pielęgnację philodendrona verucosum. Także no cóż, zapraszam oczywiście na kolejne materiały, które się wkrótce myślę, że się pojawią. Także oczywiście będę się z Wami żegnał, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.